Na naszych ekranach natomiast już lista startowa biegu finałowego na dystansie 100 metrów kobiet. Poznamy za moment najszybszą zawodniczkę do 23 roku życia.
Na torze pierwszym Zuzanna Bożewska, MKL Toruń.
Tor drugi Wiktoria Rutkowska, Lux Orneta.
Tor trzeci Dorota Puzio, Start Długołęka.
Na torze czwartym najszybsza z tego grona Monika Romaszko, Agros Zamość.
A na torze piątym najszybsza w kwalifikacjach Nikola Chorowska, ALKS AJP Gorzów Wielkopolski.
Tor szósty Aleksandra Krawczyk z Warszawianki.
Tor siódmy Julia Dziamska, AZS Poznań.
No i stawkę uzupełnia na torze ósmym Julia Polak, reprezentantka Rowu Rybnik.
Walka toczy się oczywiście o medale Mistrzostw Polski, to jest najistotniejsze, ale warto wspomnieć, że 6 czołowych zawodniczek, które zameldują się na linii mety w tym finale, zyska prawo występu w Mistrzostwach Europy Młodzieżowych w Espoo w sztafecie 4x100 metrów. Oczywiście 4 biegają, no ale dwie będą zawodniczkami rezerwowymi, także walka o stawkę podwójną. Tor pierwszy Bożewska, tor drugi Rutkowska, tor trzeci Puzio, tor czwarty Romaszko, tor piąty Chorowska, tor szósty Krawczyk, tor siódmy Dziamska, tor ósmy Polak. Nikola Chorowska wydaje się być faworytką. Nikola Chorowska świetnie wyskoczyła z bloku startowych, ale biegnąca po jej lewej ręce Romaszko jest chyba o pół kroku szybsza. Romaszko przed Chorowską.
11.29.
Kapitalny rezultat, rekord życiowy na pewno, rekord sezonu rzecz jasna oczywiście też. 11.29 po weryfikacji to jest jednak 11.32, no ale to jest wskaźnik, który oczywiście jest z nawiązką wypełniony, jeśli chodzi o indywidualne starty na 100 metrów na młodzieżowych mistrzostwach Europy. Kapitalnie Chorowska, ale biegnąca po jej lewej ręce Romaszko, bardzo mocna końcówka, utrzymała to fantastyczne tempo do samego końca. 11.32, bardzo, bardzo dobry rezultat uzyskany przez zwyciężczynię, przez zawodniczkę, która reprezentuje Agros Zamość. No i oczywiście o ponad 0,1 sekundy poprawiony rekord życiowy. Cieszy się także Zuzanna Bożewska, bo wydaje mi się, że to jest zawodniczka, która finiszowała w czołowej szóstce. Tak jest, na miejscu piątym, a więc nie dość, że rekord życiowy 11.73, to jeszcze awans do sztafety 4x100 metrów na Mistrzostwa Młodzieżowe w Espoo.